Ja tak szczerze mówiąc myślę, że tutaj w tą gierkę będzie pasował idealnie Volibear, bo nie dość, że to najsilniejsza postać w patchu, to jeszcze dawno Volibeara na kanale nie było, więc... Czy grałem w GTA 5, tego GTA można online? Znaczy grałem w GTA 5, tylko grałem tylko fabułkę. Jakoś ta cała otoczka z online mnie nie interesowała. Nie interesuje mnie to. Jakieś udawanie postaci czy jakichś innych tam pierdół. Ja wolę sobie pograć w fabułkę. Fabułka była zaczepista. Sam z siebie tą grę kiedyś chciałem kupić, ale wydarzyła się okazja, że mogłem ją zdobyć za darmożkę, o ile się chyba rok temu rozdawali, czy nie, 2 lata temu, sorry. Gites, czekam na Wii na Michael, mój ulubiony streamer Nexta, może zagram? To pewnie, Przemek. Akurat mało osób jest dzisiaj, to myślę, że można spokojnie pyknąć. W ogóle na temat Volibeara dziś zjadł moją kolejkę, jest OP teraz, to prawda.
The soul is. We are just an advanced breed of monkeys of a very average star.
Volibear jest mega OP bohaterem pod całokształtem.
But we can understand the universe.
O!
4,000 volumes of metaphysics will not teach us what the soul is.
Nie wiem, czy go tak zabijemy.
We are just an advanced breed of monkeys of a very average star.
Dobra, jest gites. Imo chyba worth.
That makes us something very special.
W kwestii całokształtu jest mega worth.
Very distant in the bygone time, and infinitely awful.
Dobra. Dwa flesze spalone i chyba fraga mamy nawet. W? Nie, zginąłem. Ale dobra, execute, jest worth, jest worth. Dobra, Jaxa widzieliśmy u góry, on żuka nie robił, bo ma trochę mniejszą tą farmę, więc możemy wejść na bota od razu i na żuczka. Ezreal albo kogokolwiek, kurde. Dobra. Nice. Jezus, nie zabijemy go. Shit. Swain poważnie żyje? Ja pierdzielę, ale to <laughs> w ogóle... Ale oro się zrobiło. Mimo zabić go zabijemy, ale kwestia czy z E, czy z W? Z W? E? Nice. Nie wiem, czy Renektona mogę porobić. Jakoś tak wygląda na gościa, który chciałby się od razu wbić, kliknąć QE i od razu reset zdobyć. O Jezus, gościu. O! Mam cię. Nice. Co sądzisz o nowym Skarnerze? Całokształt jest super, bo jednak jest to coś nowego wobec tego czempiona, ale ma stary design. Ganki ma o wiele lepsze, ale nie wiem, czy w kwestii damage'a będzie silniejszy, bo wygląda to jako taki, kurde, druga, trzecia Sejuani, która będzie stała na samym przodzie, będzie szukała inicjacji jak tylko się da i oczywiście klikała R w kluczowe targety. Myślałem, że trochę ze Skarnera zrobią fightera, może taką postać, która będzie lubiła się tradować, bo stary Renekton, stary Skarner trochę był do tego skłonny, a ten nowy to tak bardziej mówię, taki tank dla drużyny, który jest mega pomocny. Chyba mnie widzieli, ale to żaden kłopot. Okej. Gdzie ty jesteś? Jak coś, wyłączam turret. A, dobra. Nice. I bijemy się. Mamy tego.
Mimo możemy się bić. Dobra. Nice. No i dobra, i Drake. Mieliśmy przewagę liczebną, Zeda też nieopodal, oni Erek nie mają, także to była naprawdę darmowa, darmowa inicjacja i darmowe kille. Wow, nice. Jezu, ale łatwa ta giera. Rozkręciłem się tak mocno na tym bocie, że nawet zapominam do sklepu iść, nie? Mają wardy, co prawda, ale chyba to nie ma znaczenia. Tak jest. O, nice. Superancko. Jax w ogóle nic nie robi. On cały czas na tym bocie gdzieś tam de facto się znajduje, ale jest zawsze o 3-4 sekundy za późno. I na tym mamy swoją przewagę. Ło! Nie, ten Blitzcrank jest OP, nie? Dobra, dawaj cię, Garen. Na łeb. Pyk. Chcę merkować? A, chyba nie ma sensu. A już Jaxa możemy profilaktycznie tego zerkować, żeby nie było przykrości, że Udyr padł. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja od momentu, kiedy ten czat party wprowadzono, nie mam totalnie w ogóle włączonego czatu. Ale jednak jak ktoś coś do mnie mówi, czy chce decyzję podjąć, to tylko z pingami trzeba grać. No jakie jest wasze odniesienie? Uważacie, że ten czat, który został wprowadzony dla tych wszystkich, wiecie, czat osobny, czat party, czat wspólny, drużynowy i czat all jest tak właśnie odizolowany, to uważacie, że lepiej właśnie było wprowadzić w małym sensie ten czat party, czy też nie do końca? W stopniu jednak mi to poprawiło jakość gry, bo nie skupiam się na flamowaniu czy wyzywaniu kogokolwiek, tylko jednak na tym, że gram po prostu w grę. I że nikogo nie obrażam, po prostu skupiam się na gierce. Jest zajebiście. Ej, dawaj tego. Dawaj, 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 dawaj. Co ty, Renekton, zrobiłeś? Mamy go? Mamy go. Nice. Ja bym tu dive'a widział. O, jak ja bym tu widział dive'a. Prawda, Turret stoi na skrawku HP, ale jednak coś czuję, że Garena i tak można zabić. Nice. O, poddali się. No to niezła gierka, nie? Niezła, kurde, giereczka. Chcesz się rozpędzić? Volibeara ma tu już koniec. Nie rozpędziliśmy się, a i tak najwięcej damage'a zadaliśmy. Ja to chyba te ganki na bocie dużo pomogły. Ja wam puszczę songa, którego nie zapomnicie nigdy. To jest song. Dobra, pod beat wjeżdżamy, nie? Dawaj.
O! Aj. Mam cię. Nice. Ej, dobra, drugi level i wchodzimy, co? Mówię to jako Janna, która zazwyczaj jest defensywną postacią, chociaż mam przeczucie, że ofensywa nigdy nie zawadzi. Ej, dawaj ją. Co prawda ma... O kurwa mać. Nice. <laughs> Dawaj ją. S. <laughs> Nice. Dobra, linia skończona, nie? Dobra, zostanę tutaj specjalnie, żeby on mógł więcej wklepywać w turet. Nice. Żyjesz? Dobra, ja cię healnę, jak mam być szczery. Dobra, ja mam tarczę. Kurde, nie mam nic. Żyjesz? <laughs> No. Ej, nie bójmy się. Ja pierdzielę, nie? <laughs> Co tu się dzieje z tą grą? W sumie. Dobra, dajwować nie, ale społkować tak. Nice. <laughs> Ale Draven jak już jest tak nażarty na taką drużynę, no to będzie dla nich katastrofa. Ale niestety.